W poprzednim odcinku.
Na na na, come on, come on, come on. I like it, like it. Come on, come on, come on. I like it, like it. Come on, come on, come on. I like it, like it. Come on, come on, come on. I like it, like it. S S S N M M M S S S N M M M.
What it, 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 come on now. If you wanna go and take a ride with me, we three willing in the four with the goldies. Oh, why do I live this way? Must be the money. If you wanna go and get high with me, smoke a L in the back of the Benzie. Oh, why must I feel this way? Must be the money. In the club on a late night, feeling right, looking trying to spot something real nice. Looking for a little shorty I know that so that I can take home. I can take home. She could be eighteen, eighteen with an attitude of nineteen, kinda snotty, acting real rude. But as long as you a thicky, thicky, thick girl, you know that it's on. You know that it's on. I peep something coming towards me up the dance floor. Sexy and real, hey, saying she been peeping and I dig the last video. Somewhere that we could go. How could I tell her no? Measurements was thirty-six, twenty-five, thirty-four. Yelling, I like the way you brush your hair, and I like those stylish clothes you wear. I like the way the light hit the ice and glare, and I can see you from way over there.
Kroczymy teraz do centrum Odense. Uliczką taką jak niby Piotrkowska. Coś w tym stylu, także mnóstwo sklepów, ludzi. Bardzo sympatycznie. Bardzo fajnie, sympatycznie. Tutaj pada śnieżek, ludzie odśnieżają. Fajnie, fajnie, fajnie.
Who you know fresher than Hov? Riddle me that. The rest of y'all know where I'm lyrically at. Can't none of y'all mirror me back. Yeah, hear me rap, it's like hand G rapping his prime. I'm Young H O, raps Grateful Dead. Back to take over the globe, now break bread. I'm in Boeing Jets, Global Express. Out the country, but the blueberries still connect. On the low, but the yacht got a triple deck. But when you young, what you expect? Yep, yep. Grand opening, grand closing. Damn your manhole, crack the can open again. Who you gonna find open than him with no pen? Just draw inspiration. Who you gonna see you can't replace him with cheap imitations of these generations? Hardcore, do you want more? Cook and roll with the Brooklyn boys. So for one last time, I need y'all to roll. Yeah. Now what the hell are you waiting for? After me, there should be no more. So for one last time, make some noise.
What the hell are you waiting for?
Look what you made me do, look what I made for you. Knew if I paid my dues, how will they pay you? When you first come in the game, they try to play you. Then you drop a couple of hits, look how they wave to you.
trzynasta czterdzieści. Idziemy dzisiaj zobaczyć, w sensie ja idę zobaczyć, gdzie studiuje Gosia i Szymek. Także idę zobaczyć uniwersytet, jak on się nazywa?
Uniwersytet Południowej Danii.
Uniwersytet Południowej Danii. Wydział?
To jest jeden główny kampus.
Aha. To idziemy zobaczyć ten główny kampus.
A little bit of loneliness, a little bit of disregard, handful of complaints, but I can't help the fact that everyone can see these scars. What I want you to want, what I want you to feel, but it's like no matter what I do, I can't convince you to just believe this is real.
Tak zwane marzenie każdego chłopca. Legoland. <laughs> What? Ja. Jesteśmy w Legolandzie, idziemy sobie teraz. Idziemy sobie teraz właśnie ciuchcią po Legolandzie. O. Sebastian?
Hola.
Hello. <laughs> Hola. And we are now driving by train <laughs> to visit fast train.
Fast train. The, the speed train. P G V. P G V.
P G V, yeah.
A little bit insecure, a little unconfident, cause you don't understand to do what I can, but sometimes I don't make sense. What you never want to say, but I've never had a doubt. It's like no matter what I do, I can't convince you for once just to hear me out. So let go, watching you.
Wtorek, godzina operacyjna dwanaście. Ostatni dzień w Danii mój. No i właśnie trzeba było zaprezentować, co oprócz zwiedzania tutaj robiłem, także próbowałem różnych duńskich piweczek. I oto Wam zaprezentuję kolekcję. O. Tutaj mamy trzy piwka świąteczne. Um, to bardzo super. To również. A to też bardzo ciekawe piwko, które ma jeden przecinek dziewięć procent alkoholu, ale również pyszne. Tutaj mamy stouta, mega ciemne piwko, coś jak Guinness, lecz troszeczkę gorszej jakości.
E, tu mamy Danish Pride, duńska, e, <laughs> duńska duma, tak? Super piwko, e, jasne, moim zdaniem numer jeden. E, I teraz puchy, Carlsberg Elephant, piwko dobre. Co ciekawe, w Danii płaci się kaucję za puchę, która wynosi jedna, jedną koronę. I właśnie dzięki temu można później wrócić z puszką do sklepu, odzyskać kaucję, także coś innego niż w Polsce. Okaucjowane są puszki. Tu mamy później kolejne ciemne piwo, Dunkel, również dobrze, dobre. Guinness, no to wiadomo, super marka, super piwko. I coś, czego u nas również w Polsce nie ma. Tuborg jest to takie prawdziwe mm, duńskie piwo, coś takiego jak u nas Tyskie albo Lech zielony, coś takiego. Tu mamy puchę litrową, coś czego w Polsce też nie ma. I kaucja za tą puchę wynosi ile? Trzy. Trzy, trzy, trzy korony. Także puchy są okaucjowane. Także to cała kolekcja piw, których spróbowałem i które też już również zabiorę sobie do Polski.
No i tak, udało się dojechać. E, czas operacyjny druga trzydzieści dwa. E, także strasznie późno. E, jestem już na miejscu w domu. Udało się. E, ponad siedemnaście, siedemnaście i pół godziny w trasie, siedemnaście i pół godziny za kółkiem. To jest nie lada wyczyn. Także udało się, <laughs> dojechałem do domu szczęśliwie i zdrowy. E, Gosia Szymek, dzięki jeszcze raz za wypas, e, pobyt w Danii. Moja wielka przygoda niestety się już kończy. E, NDania Trip. It's over now. Następny trip będzie chyba in France, e, ewentualnie in Belgique, in Belgium. We will see. E, w każdym razie bardzo fajnie, bardzo fajnie. Jestem dumny, że byłem w Danii, jestem dumny, że zrobiłem tyle kilometrów sam. No dobrze, to ja już kończę, żegnam się z wami. Film myślę, że będzie, <laughs> że wam się podobał. Żegnam się. To jest koniec już, e, Fakasa N'Dania Trip. Także dzięki jeszcze raz za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.